Los dzieci jest jednym z najbardziej przejmujących zagadnień związanych z historią II wojny światowej. Podczas minionego konfliktu przedstawiciele tej najbardziej bezbronnej grupy padli ofiarą niespotykanego dotąd okrucieństwa. Dzieci były wysiedlane, odbierane rodzicom oraz wywożone do obozów koncentracyjnych, których światowym symbolem stał się KL Auschwitz. Jak wyglądał los tych, którzy trafili do największej niemieckiej fabryki śmierci? Zapraszamy na kolejny film. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Tomasz Sadurski. W ciągu całej historii obozu Auschwitz na jego terenie znalazło się około 1 300 000 więźniów, spośród których przytłaczająca wprost większość została zamordowana. W skład osadzonych wchodziły również dzieci, których liczbę szacuje się na blisko 232 tysiące osób. Wśród nich znalazły się dzieci żydowskie, romskie, białoruskie, rosyjskie oraz polskie. Bez wątpienia największą grupę dzieci w KL Auschwitz stanowiły dzieci żydowskie, których liczbę szacuje się na około 216 tysięcy osób. Drugą co do wielkości grupę stanowiły dzieci romskie, których liczbę wskazuje się jako 11 tysięcy osób. Ponadto w KL Auschwitz znalazło się ponad 1000 Białorusinów oraz Rosjan oraz co najmniej 3000 polskich dzieci. Ponadto na terenie KL Auschwitz na świat przyszło około 680 dzieci, które w większości przypadków zostały albo zamordowane przez Niemców, albo zmarły w wyniku skrajnie złych warunków panujących w obozie. Szacuje się, że wyzwolenia w styczniu 1945 roku doczekało około 700 dzieci. Pierwsi małoletni pojawili się w obozie Auschwitz już 14 czerwca 1940 roku, czyli wraz z pierwszym transportem polskich więźniów. Spośród 728 przywiezionych Polaków co najmniej 67 osób nie ukończyło 18 roku życia, a najmłodszym z nich był Stanisław Klimek, który liczył sobie zaledwie 14 lat. W kolejnych transportach do Auschwitz również znajdowali się nieletni, liczący zazwyczaj od 16 do 17 lat. Do obozu trafiali oni z Krakowa, Tarnowa, Śląska i Warszawy. Młodociani byli najczęściej zaangażowani w jakąś formę walki z okupantem. Szacuje się, że tylko latem 1940 roku do KL Auschwitz przywieziono co najmniej 140 dzieci. Wśród dzieci uwięzionych w KL Auschwitz szczególną grupę stanowiły dzieci wysiedlone z Zamojszczyzny. Pojawiły się one w KL Auschwitz wraz z rodzicami, którzy zostali pozbawieni swoich domów, którzy zostali brutalnie wysiedleni ze swoich ziem za sprawą zbrodniczej operacji, która do historii przeszła pod nazwą Akcją Zamość.
Operacja polegała na wysiedlaniu Polaków i umieszczaniu w ich miejscu niemieckich kolonizatorów i stworzenie tym samym tzw. bastionów Niemczyzny, które skutecznie oddalałyby niemieckie wojska walczące na wschodzie od wrogiej im ludności polskiej. Wśród ludności objętej tą operacją, a przypomnijmy, że było to około 110 tysięcy ludzi, w tym 30 tysięcy dzieci, Niemcy przeprowadzili selekcję, stworzyli specjalne kryterium, w zgodzie z którym podzielili Polaków na zdolnych do zgermanizowania, na przydatnych do pracy i na tych, którzy otrzymali najgorszą kategorię rasową, w zgodzie z którą mieli zostać wysiedleni do obozów koncentracyjnych. Szacuje się, że spośród około 1300 osób skierowanych do obozu w trzech transportach co najmniej 162 osoby nie miały ukończonych 18 lat. W ich skład weszło 97 dziewcząt i 83 chłopców. Los dzieci z Zamojszczyzny był wyjątkowo dramatyczny. Spora ich część została zamordowana zastrzykiem fenolu w serce przez SS Unterscharführera Herberta Scherpe. W taki m.in. sposób została zamordowana 14-letnia Czesława Kwoka, której przejmujący wizerunek stał się nieformalnym symbolem cierpienia dzieci podczas II wojny światowej. Spośród dzieci wysiedlonych z Zamojszczyzny końca wojny doczekało jedynie 40 dziewcząt i 7 chłopców. Warto jednak zauważyć, że co do tych szacunków istnieją niewielkie rozbieżności. Innymi ofiarami niemieckiej polityki w Auschwitz były ofiary tzw. Polizeistandgerichtu, czyli policyjnego sądu doraźnego, który rozpoczął swoją działalność od 1942 roku i początkowo obradował w Katowicach. W pierwszym okresie funkcjonowania aresztowani byli przetrzymywani w areszcie w Myślenicach, skąd przywożono ich do Katowic, a później po ogłoszeniu wyroku do Auschwitz, gdzie przeprowadzano egzekucje. Polacy i polska młodzież byli sądzeni za niemalże każdą formę nieposłuszeństwa względem Niemców, których sądowe ramię było jednak parodią prawa. Czas trwania posiedzenia Standgerichtu wynosił zaledwie kilka minut. Oskarżeni byli pozbawieni możliwości obrony, ponadto przesłuchujący ich esesmani po prostu się nad nimi pastwili, co było szokujące nawet dla niektórych Niemców. Jak zapamiętał SS Rottenführer Perry Brod, wprowadzają 16-letniego chłopca. Głodny, ukradł coś do jedzenia ze sklepu, zaliczony jest więc do nielicznych wypadków kryminalnych. Po odczytaniu wyroku śmierci Mildner powoli odkłada papier na stół i zwraca przenikliwy wzrok na małą, bladą postać stojącą pod ścianą w cieniutkim ubranku. Powoli, akcentując każde słowo, mówi: czy masz matkę? Chłopak opuszcza wzrok i odpowiada ledwo dosłyszalnie, zduszonym łzami głosem: tak. Czy boisz się śmierci? Rzeźnik o byczym karku bada ludzi i rozkoszuje się sadystycznie przerażeniem ofiary. Chłopak już nie wydaje głosu, lecz tylko drży. Zastrzelimy cię dzisiaj, mówi Mildner, starając się, by głos miał dźwięk wyroczni. I tak zostałbyś któregoś dnia powieszony. Za godzinę będziesz martwy.
Najczęściej sąd wymierzał oskarżonemu karę śmierci, a wyrok wykonywano od razu. Tą drogą zamordowano do 5000 osób. Wyroki wykonywano na dziedzińcu bloku 11 przed tak zwaną ścianą śmierci. Lokalizację tę zmieniono dopiero w lutym 1944 roku i kolejne wyroki wykonywano w przedsionku krematorium nr 5. Pod wieloma względami bardzo specyficzną grupę więźniów Auschwitz stanowili warszawiacy, wywiezieni z ogarniętego powstaniem miasta. Gehenna tych ludzi była wprost niemożliwa do opisania. Najpierw przeżyli oni piekło ochoty i woli, dzielnic ogarniętych walką, pacyfikacją, gwałtami oraz zniszczeniem, po których przyszedł czas na pozostałe części stolicy. Wysiedlanych warszawiaków umieszczano w specjalnie na ten cel przygotowanym dulagu, czyli obozie przesiedleńczym w Pruszkowie, w którym panowały katastrofalne warunki. Ogólną liczbę więźniów tego miejsca szacuje się nawet na 550 tysięcy wysiedlonych. Wywożono ich w różne miejsca, niektórych na roboty do Rzeszy Niemieckiej, innych do rozmaitych miast na terenie Generalnego Gubernatorstwa, a jeszcze innych do KL Auschwitz. Liczbę warszawiaków, którzy znaleźli się w tym miejscu, szacuje się na około 13 tysięcy osób. Wśród kobiet i mężczyzn do KL Auschwitz przetransportowano co najmniej 1,5 tysiąca dzieci, spośród których 700 nie ukończyło 15 roku życia. Najmłodszą dziewczynką spośród wysiedlonych była urodzona 14 czerwca 1944 roku Władysława Lutek, której przydzielono numer 86897. Mała Władzia zmarła w obozie 27 grudnia 1944 roku. Najmłodszym spośród chłopców był zaś Lesław Nordzyński, który w momencie pojawienia się w obozie miał zaledwie 23 dni. On niestety również nie przeżył. Warszawiaków umieszczono najpierw w budynku kwarantanny, a później osobno mężczyzn i chłopców oraz osobno kobiety z dziećmi poprowadzono do łaźni. Wcześniej nakazano się wszystkim rozebrać i włożyć ubrania do papierowych toreb, które oznaczono imieniem oraz wiekiem właścicieli. Po kąpieli więźniów golono, dezynfekowano, rejestrowano i wydawano im obozową odzież. Wyjątek poczyniono dla małych dzieci, których nie przebrano i nie strzyżono, malując im w zamian na ubrankach czerwone pasy. Los dzieci z powstańczej Warszawy, podobnie jak ich matek, był niezwykle trudny. W pewnym momencie wszystkie dzieci powyżej drugiego roku życia zostały matkom odebrane i przeniesione do murowanego baraku numer 16. Matki umieszczono co prawda w sąsiednim baraku numer 17, jednakże niczego to nie poprawiło, bowiem dostęp do najmłodszych był kategorycznie zabroniony, czego pilnowały brutalne więźniarki funkcyjne. Jeśli już którejś z matek udało się dostać do dzieci, ale została przyłapana przez na przykład więźniarkę funkcyjną, groziły za to bardzo surowe kary. Jedną z nich było klęczenie.
Z rękoma uniesionymi do góry, które dodatkowo obciążone były cegłami. Warunki panujące w baraku dziecięcym, który otoczono w końcu drutem kolczastym, były bardzo złe. Dzieci spały na zasłanych starymi siennikami kojach. Na każdej z nich spało od 6 do nawet 10 dzieci, którym przydzielano zaledwie jeden koc. W baraku było zimno, a umywalnie ustępy nie miały dostępu do wody, więc jeśli dzieci chciały, jeśli musiały załatwić jakąś potrzebę fizjologiczną, to były doprowadzane do innego baraku, ale zawsze pod asystą nierzadko niezwykle brutalnych więźniarek funkcyjnych. Dzieci codziennie walczyły z plagą pluskiew, jednakże robactwa nie sposób było całkowicie pokonać. Złe warunki spowodowały, że dzieci zaczęły chorować. Doskwierały im biegunka, świerzb oraz zapalenie płuc, a także szkarlatyna, odra oraz dyfteryt. Dzieci z kolejnych transportów również umieszczano w tym baraku, z którego przeniesiono je dopiero w drugiej połowie listopada 1944 roku. Wraz ze zbliżaniem się frontu więźniowie byli ewakuowani do innych niemieckich obozów. Nie ominęło to również dzieci. Warszawiaków przewożono m.in. do obozu Schachwitz, a kobiety i dziewczynki do obozu Ravensbrück. Ostatni warszawiacy zostali wyprowadzeni z obozu w tzw. marszach śmierci i poprowadzeni do innych niemieckich obozów. Dzieci, które przeżyły II wojnę światową już jako dorośli, pozostawili po sobie wspomnienia przybliżające realia tamtych dni. Jedną z nich jest pani Janina Iwańska, która od wielu lat opowiada o swojej historii zarówno polskiej, jak i niemieckiej młodzieży. Z początkiem tego roku ukazała się książka ze wspomnieniami pani Iwańskiej, przy której redakcji miałem przyjemność pracować. Serdecznie polecam tę publikację Państwa życzliwej uwadze. Na początku wspomniałem, że w skład dzieci więzionych w KL Auschwitz wchodzili również Białorusini oraz Rosjanie. Na terenie obozu pojawili się oni za sprawą akcji pacyfikacyjnych przeprowadzonych przez oddziały Einsatzkommando w rejonie Mińska oraz Witebska. Białorusinów przywożono do Auschwitz od marca 1943 roku do grudnia 1944 roku. Ogólna liczba wysiedlonych sięgnęła około 6 tysięcy osób. Wśród nich znajdowało się około 1000 dzieci. Początkowo pozostawiano je przy matkach, jednakże w końcu oddzielono je od nich i uniemożliwiono jakichkolwiek kontaktów. Pozbawione opieki dzieci chorowały i umierały. Warto w tym miejscu zauważyć, że więźniarki różnych narodowości, poruszone losem tych dzieci, starały się im jakoś pomóc, jednakże była to aktywność niezwykle trudna. Ostatecznie Niemcy zaczęli wywozić dzieci do dwóch obozów dla tzw. młodzieży ze wschodu, zlokalizowanych w Potulicach koło Bydgoszczy oraz do Konstantynowa koło Łodzi. Ostatnie transporty dzieci wschodnich, przede wszystkim z ewakuowanego Majdanka i Stutthofu, dotarły do Auschwitz w 1944 roku.
Największą ofiarę na terenie KL Auschwitz spośród wszystkich małoletnich poniosły dzieci żydowskie. Pierwszych Żydów, w tym dzieci, przewieziono do Auschwitz z Górnego Śląska, by później skierować do fabryki śmierci transporty z takich państw jak Austria, Belgia, Francja, Grecja czy Włochy. Do Auschwitz trafiali bowiem Żydzi z całej opanowanej przez Niemców Europy. Było to następstwem podjęcia decyzji o tzw. ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, w ramach której to podjęto się fizycznej anihilacji żydowskich mężczyzn, kobiet oraz dzieci. Początkowo dzieci przywiezione do Auschwitz były zmuszane do pracy, jednakże od kwietnia 1942 roku ich los uległ radykalnej zmianie. W zgodzie z odgórnymi dyrektywami niezdolnych do pracy Żydów od razu kierowano do komór gazowych. Za takie jednostki, obok chorych i starców, uważano również dzieci. O tym procederze wspominał m.in. zaangażowany w politykę eksterminacji SS-man Johann Paul Kremer. Z chwilą przybycia na rampę kolejową transportu z ludźmi przeznaczonymi do zagazowania, oficerowie SS wybierali spośród przybyłych transportem osoby zdolne do pracy, zarówno mężczyzn, jak i kobiety, a resztę, wśród nich starców, wszystkie dzieci, kobiety z dziećmi na ręku oraz inne osoby niezdolne do pracy ładowano na samochody ciężarowe i wywożono do komór gazowych. Uniknąć tego losu mogły w zasadzie tylko te dzieci, którym udało się w jakiś sposób oszukać SS-manów, na przykład swoim wyglądem. W pewnym momencie jednak w 1944 roku, mówiąc precyzyjnie, Niemcy podjęli jednak decyzję o tym, aby zmienić dotychczasową politykę. W związku z klęskami na froncie wschodnim oraz froncie zachodnim stwierdzono, że dzieci również nadadzą się do tego, aby pracować na rzecz wysiłku zbrojeniowego III Rzeszy Niemieckiej. Dramatyczny los spotkał dzieci, które podczas selekcji na rampie w Birkenau zostały skierowane do grupy przeznaczonej na potrzeby doktora Józefa Mengele. Ów lekarz, zwany Aniołem Śmierci, prowadził później na dzieciach pseudomedyczne eksperymenty. Podobnie zbrodnicze praktyki uprawiał również lekarz zatrudniony w KL Neuengamme, mianowicie Kurt Heissmeyer. Jemu również dostarczano dzieci z KL Auschwitz. Celem zatarcia śladów i podczas ewakuacji tego obozu wszystkie dzieci 20 kwietnia 1945 roku zostały zamordowane. Dość osobliwy obraz na tle wspomnianych okropności stanowiły żydowskie dzieci przewiezione z obozu w czeskim Terezinie. Ich liczba stanowiła około 1,5 tysiąca osób. Żydów z Terezina zlokalizowano w specjalnie stworzonym dla nich obozie rodzinnym, na którym Niemcy uruchomili tzw. Kindergarten. W jego ramach dzieci mogły się bawić, uczyć, a nawet prowadzić teatrzyk. Oczywiście genezą powstania tego miejsca były kwestie propagandowe, a ostatecznie los dzieci z tego miejsca niczym nie różnił się od losu pozostałych Żydów na terenie KL Auschwitz. Ostatecznie Familienlager został zlikwidowany w lipcu 1944 roku, a jego mieszkańców, w tym również dzieci, zamordowano w komorach gazowych.
Drugą co do wielkości grupą dzieci w KL Auschwitz byli Romowie, którzy przebywali w obozie od lutego 1943 do maja 1944 roku, w którym rozpoczęto likwidację tzw. obozu cygańskiego. W KL Auschwitz zarejestrowano blisko 21 tysięcy Romów, spośród których około 11 tysięcy osób nie miało ukończonych 18 lat, a 9,5 tysiąca było dziećmi poniżej 15 roku życia. Początkowo ich położenie było względnie dobre. Romowie mogli m.in. zachować instrumenty muzyczne, do których byli bardzo przywiązani, a dla dzieci zorganizowano specjalny plac zabaw, na którym znajdował się ogródek oraz huśtawki. Owe warunki bardzo szybko uległy jednak pogorszeniu. Poziom higieniczny i sanitarny obozu cygańskiego był fatalny, co zaowocowało epidemią tyfusu i świerzbu, o czym wspominał belgijski Żyd Alfred Galewski. W chwili mojego przybycia do obozu cygańskiego znajdowało się wedle mego obliczenia około 17 tysięcy osób, tak mężczyzn, kobiet, jak i dzieci, z czego, jak stwierdziłem po zbadaniu, było 2000 chorych. Rozpoznałem choroby tyfus plamisty, dystrofia alimentaris, malarię i tyfus brzuszny. Były także wypadki durśwalu, czyli biegunki, jednak z braku odpowiednich środków nie miałem możliwości stwierdzenia, czy były to wypadki dysenterii. W okresie od marca 1943 roku do listopada 1943 roku zmarło w tym obozie cygańskim 7 tysięcy osób na tyfus plamisty. Warto jednak zauważyć, że dzieci romskie również znajdowały się w spektrum zainteresowań Józefa Mengele. Anioł Śmierci prowadził na dzieciach romskich rozmaite eksperymenty, po których dzieci były uśmiercane, a następnie prowadzono na nich sekcje. Organy małych Romów były zabezpieczane w formalinie i wysyłane do ośrodków naukowych w Berlinie i Grazu. Wstrząsającą relację na temat tych praktyk pozostawił czeski lekarz Jan Czespiwa. Wspominał on o rozprzestrzenianiu się wśród dzieci rzadkiej choroby, jaką stanowił rak wodny. Ofiary tej choroby również zabezpieczano i wysyłano do Rzeszy. Likwidacja obozu cygańskiego rozpoczęła się w maju 1944 roku, jednakże jej ostatni akord nastąpił w nocy z 2 na 3 sierpnia. To właśnie wtedy 1408 Romów i Sinti wysiedlono do innych niemieckich obozów, a po apelu wieczornym pozostałe 3000 Romów skierowano do komór gazowych i tam zamordowano. Historia obozu cygańskiego dobiegła końca. Ustalenie liczby dzieci, które przeżyły Auschwitz, nie należy do rzeczy prostych, a nawet możliwych. Zatem wszelkie szacunki mogą mieć charakter jedynie orientacyjny. Żadnej wątpliwości nie pozostawia jednak fakt, że cierpienie dzieci było niespotykane, a skala ich zagłady po prostu ogromna. Na terenie Auschwitz wyzwolenia doczekało około 7 tysięcy więźniów i więźniarek, pośród których znajdowało się około 700 dzieci.
Kondycja tych dzieci, sytuacja tych dzieci była wprost fatalna. Były wychudzone, chore, miały wszy oraz czyraki i potrzebna im była natychmiastowa pomoc medyczna. Mimo podjęcia błyskawicznej pomocy ze strony lekarzy co najmniej 50 dzieci zmarło w szpitalach. Resztę przewieziono do Krakowa i tam roztoczono nad nimi profesjonalną opiekę. Warto również pamiętać o oddolnych inicjatywach mieszkańców Oświęcimia, którzy postanowili zabrać dzieci do domu i tam nieść im pomoc. Jedną z takich osób była pochodząca z Brzeszcz Emilia Klimczyk, której relacja najdobitniej ukazuje nam to, w jak fatalnej sytuacji znajdowały się te dzieci. Kola miał odmrożone nóżki, ciałko jego było niemal przezroczyste, brzuszek miał duży, może opuchnięty, oczy jego były zaczerwienione i nieczyste. Na głowie miał zaschniętą warstwę strupów. Podjąwszy decyzję, zawinęłam Kolę w chustkę i wyniosłam z obozu. Kilka dni zajęło mi należyte umycie i systematyczne odwszawianie dziecka. Niektóre dzieci zostały zresztą adoptowane przez Polaków. Po wojnie, już jako dorośli, podejmowali oni próby odnalezienia swoich bliskich. Niektórym faktycznie się to udawało, innych jednak ominął ten przywilej. Wszyscy, którzy przeżyli II wojnę światową, a szczególnie ci, którzy doświadczyli okrucieństwa niemieckich obozów koncentracyjnych, wyszli z tej wojny z traumą. Najbardziej zauważalne było to wśród najmłodszych, którzy na domiar złego przez dwie pierwsze dekady po wojnie nie byli nawet dopuszczani do głosu. Zmiana nastąpiła dopiero w latach 60., kiedy przeprowadzono pierwsze badania ukazujące traumę najmłodszych. Przejawiała się ona zarówno w zdrowiu fizycznym, gdzie wychudzeni i pozbawieni witamin ludzie zmagali się z zahamowaniem ogólnego rozwoju, jak i również psychicznym. Obserwowano, że ludzie, których dzieciństwo przypadło na okres uwięzienia w niemieckich obozach, stawali się nerwowi, cierpieli na bezsenność i bóle głowy oraz popadali w depresję. Dopiero przyznanie im statusu ofiar, pochylenie się nad ich problemami pozwoliło na wyciągnięcie ważnych, ale również wstrząsających wniosków. Niestety wielu tym, którzy utracili dzieciństwo za sprawą II wojny światowej, nie było dane doczekać tej chwili. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Urszulę Babiuch, Kamilę Lenarcik oraz Ewę Ogrodnik, a ponadto panów Damiana Stasika, Damiana Dziedzica, Kubę Szafrańskiego, Tomasza Sadurskiego, Piotra Borkiewicza, Krystiana Dziarka, Radosława Kuśmierza, Huberta Kędziorka, Miłosza Machaja, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, Huberta Walasa, Kamila Kubowa, Pawła Łabno, Rudolfa Miczkę oraz Michaela Fendricha. Pozdrawiamy również patronów Schnewitchen, Ezio Auditore da Firenze i Pawła Pawełkowicza. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite.
Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.